Jezus, jak tu pięknie!
Ady i Angola jeszcze nie ma?
Wiesz co, samolot się spóźnia. Dopiero przed sekundą da znać.
Stefan mi bardzo dużo opowiadał o tym domu.
Tak? <laughs> To trzeba mu będzie obciąć język.
Wprowadziłem zmiany. Dłużej jestem z twoją byłą żoną niż ty.
No i chwała Bogu. A ten obraz, ja ci zostawiłem?
Z rzeczy, których ci może brakować, to w szufladzie zostały VHS-y z pornosami.
A ład to chyba coś poważniejszego niż do tej pory.
To są zaręczyny dwudziestolatków. On się nie przeprowadzi, co będzie angielskiego uczył?
Why not?
Mamo, tato, to jest James.
Hello.
James, have you ever been married?
Yes, I have.
Yes? Oh.
How many times?
Twice.